Z tej wiedzy, którą ja mam, sytuacja jest w miarę stabilna. Wprawdzie mamy 3 przypadki osób, które zachorowały i z czego jedna osoba znajduje się w szpitalu, dwie znajdują się w domu. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest nas tutaj 90 tysięcy, to na razie to jest liczba niewielka. Jest oczywiście grupa osób objętą kwarantanną. Te kwarantanny są różnego jak gdyby typu, tak? Bo znaczna część kwarantanny dotyczy osób, które przekraczały granice i one z automatu stały się osobami objętymi kwarantanną. Chyba 2 dni temu nastąpiła zmiana przepisów, że praktycznie kwarantannami zostaną objęci wszyscy ci, którzy też członkowie rodzin osób, które też są obejmowane kwarantanną. Czyli jeżeli pani miała styczność z kimś, jeżeli pani zostanie objęta kwarantanną, pani redaktor, to cała pani rodzina zostanie objęta kwarantanną. Te osoby, które mieszkają z panią w domu, tak? To spowoduje, że zwiększy się liczba osób objętych kwarantanną. Na dzień dzisiejszy, jeśli dobrze pamiętam, policja ma około 700 adresów, które sprawdza. I tu chciałbym podziękować mieszkańcom powiatu zgorzeleckiego za dyscyplinę. Bo naprawdę zdarzają się tylko sporadyczne przypadki, że osoby nie znajdują się w miejscach, w których deklarowały, że będą odbywały kwarantanny. I to nie jest to, że sobie chodzą po mieście, tylko że odbywają tą, nastąpiła pomyłka adresu, one postanowiły przebywać w innym miejscu, ta informacja albo jej nie przekazały, albo nie została jeszcze wprowadzona do systemu monitorowania. To jest naprawdę potężne wyzwanie logistyczne dla policjantów, szczególnie, że jest ich nie za dużo, tak? Mają obowiązek sprawdzać co najmniej chyba raz, dwa razy. Nie wiem, czy są w stanie ten obowiązek, który został na nich nałożony, wypełnić. Ale z deklaracji komendanta mówi, że tak, że sprawdzają. Ale mówi, no też widzą, że ludzie stosują się do tego. Także może ta zbyt często, no ta presja też, jak widać, że ktoś jest zawsze, przyjedzie się do niego 5, 6, 7, 10 razy, to może pomyśleć o tym, że no, tym 11 razem też będzie w tej kwarantannie i skupić się na tych, których ewentualnie gdzieś uchybiają temu obowiązkowi. To jest kwarantanna, którą nakładają służby po przekroczeniu granicy. To nasi po przekroczeniu granicy osoby są wprowadzane do bazy danych i ta osoba przez 14 dni ma obowiązek przebywać w kwarantannie. To wprowadzenie do bazy odbywa się na bieżąco. Ono wcześniej odbywało się za pomocą kart, teraz odbywa się na bieżąco na granicy. Dlatego mamy sytuację, że nawet nie duże kolejki samochodów osobowych czy busów stoją stosunkowo długo, nieproporcjonalnie długo, ale to trzeba zrozumieć, że te dane trzeba wprowadzić. Tutaj też apel do podróżnych, może nie za państwa, też za państwa pośrednictwem, żeby wiedzieli, jaki jest ich kod pocztowy, żeby wiedzieli, w jakim powiecie mieszkają, w jakiej gminie mieszkają, na jakiej ulicy, gdzie są na stałe zameldowani.
Bo naprawdę to wprowadza olbrzymi chaos. Żeby pamiętali swoje PESEL-e. Bo PESEL jeszcze mają w dowodach, ale po prostu, żeby te wszystkie dokumenty mieli. Bo jeżeli ktoś się zastanawia, w jakiej on dzielnicy mieszka, w jakim powiecie, no to to już jest, a to wszystko usprawnia po prostu przesuwanie się tej kolejki. Przyjmijmy taką politykę, że ten chory to jest nasz sąsiad. Że to jest osoba, która mieszka obok mnie. I popatrzmy na to w ten sposób, że tak się może zdarzyć każdemu z nas. Mnie, panie redaktor, każdemu z naszych słuchaczy. Że jego sąsiad z bramy, czy jego sąsiad zza płotu będzie chory. I patrzmy na to w ten sposób. To, że ktoś zachorował, załóżmy, w Bogatyni, to ja jako mieszkaniec Zgorzelca wcale nie powinien się czuć bezpieczniej. Bo to wcale nie powoduje, że moje bezpieczeństwo jest większe, bo ja się mogłem tą chorobą zarazić w różnych, w różnych miejscach. Ja tu jeszcze chciałbym ponowić jeden apel. Wprawdzie teraz już wprowadzono to, jak gdyby wprowadził to premier, apelując do osób starszych, żeby robiły zakupy w godzinach od 10 do 12. Ja apelowałem o to troszkę wcześniej wzorem Czechów. I tutaj mówię, że my jesteśmy troszkę ciągle do tyłu. My ciągle wprowadzamy pewne obostrzenia w pewnym opóźnieniu, załóżmy, do naszych sąsiadów z południa. Ale u nich też sytuacja epidemiologiczna nie jest najlepsza. Ja podejrzewam, że nikt nie jest w stanie stwierdzić, jak te osoby się zaraziły. Czy one zaraziły się w miejscu pracy, czy one zaraziły się podczas zakupów, czy one zaraziły się w środku komunikacji. Nie wiemy tego. Naprawdę nie jesteśmy w stanie na to sobie odpowiedzieć. I wszelkie gdybanie na ten temat uważam za bezzasadne. Miałem okazję być w szpitalu 2 dni temu. Miałem okazję rozmawiać z przełożoną pielęgniarek na SOR-ze. No, powiem tak, są na pewno... Możemy powiedzieć, powiem sobie i wam wszystkim, którzy mnie będziecie słuchali, możemy być z nich dumni. Naprawdę pracują tak, jak należy pracować. Są w okrojonym składzie, bo część tych ludzi podlegała kwarantannie, tak? Pracują po 20 godzin, bo tylu ich jest. I myślę, że wszelka pomoc i odpowiedzialność. Nie wzywajmy karetki, kiedy nie musimy. Mówmy prawdę, gdzie byliśmy, jak się czujemy, z kim się spotykaliśmy. Bo moment, kiedy wprowadzimy ich w błąd, może powodować to, że ta ekipa, która się z nami zetknie, będzie poddana kwarantannie. Więc bądźmy odpowiedzialni i o to apeluję.
I proszę Was wszystkich, jeśli nie musicie. Ja wiem, że to są jednostkowe. Każdy z nas czuje się źle, czuje potrzebę pomocy. Ale przemyślcie każdą decyzję wezwania pogotowia. Bo to pogotowie może jechać do człowieka, który tej pomocy potrzebuje o wiele bardziej. Nie tylko chorego na koronawirus, bo może mieć zawał, może mieć udar, może mieć wiele, może być wypadek. Te wszystkie rzeczy się mogą zdarzyć. I o to apeluję. Są, powiem tak, oddano nowy SOR. Ten nowy SOR jest przygotowany na przyjęcie ewentualnie osób, które byłyby chore. Tam są respiratory, tam są bardzo nowoczesny system, jest też izolatka. On nie przyjmuje teraz pacjentów, został przygotowany do tego, żeby przyjmować ich w takich ekstremalnych sytuacjach. Łącznie około 400 pracowników szpitala jest w kwarantannie. Tylko chciałem, żeby, bo tam te liczby mogą nam się nie zgrywać z danymi z naszego powiatu, chciałem, żeby, bo to są kwarantanny wystawione nie tylko przez jak gdyby nasz powiatowy, ale też sanepid, ale też przez sanepidy powiatów ościennych lub miejsc, gdzie lekarze mieszkają. Także to jest liczba 40, a w pewnym momencie tam było chyba 48 z powiatu, to się nie zgrywało. Są to osoby z powiatu lubańskiego, bolesławieckiego, żarskiego, żagańskiego i dalej. Ja myślę, że każda forma pomocy jest wskazana. Oczywiście te maseczki muszą być odpowiednio wyposażone, załóżmy we wkładkę, czy ten. Nie wiemy, powiem tak, nie wiemy jak ta sytuacja będzie się rozwijała. Nie wiemy, czy przejdzie to, może załóżmy łagodniej, czy będziemy mieli do czynienia z tak dramatycznymi sytuacjami, jak na przykład we Włoszech. Bo tego nie wiemy i nie jesteśmy w stanie na ten temat odpowiedzieć. Mamy nadzieję wszyscy, że u nas przejdzie to łagodniej, tak? Bo załóżmy wprowadziliśmy wcześniej pewne ograniczenia, pewien reżim i może uda nam się to zrobić, tak? Ale może zdarzyć się zupełnie inaczej, tak? Że ta sytuacja będzie bardziej dramatyczna. I wtedy każda forma pomocy jest wskazana. A maseczki, no, powiem tak, możliwe, że należy nosić je, jeżeli wychodzimy na zewnątrz, tak? Nad tym się zastanowić. Jeżeli szyjemy, to może też uszyjmy dla najbliższych. Żeby jeśli wychodzą na zewnątrz, nie żeby je ciągle nosili. Żeby taką maseczkę mieli. Chociaż to też są zdania epidemiologów podzielone. Staramy się zrobić to, co uważamy za zasadne, żeby ograniczyć groźby, szczególnie w DPS-ach. Bo tam mamy osoby starsze. Już w grudniu, jeszcze wtedy, kiedy była nowa grypa, my wprowadziliśmy zakaz odwiedzin. Teraz ten zakaz jest jeszcze bardziej rygorystyczny. Osoby, które tam pracują, mają obowiązek No, przestrzegania wszelkiego rodzaju zaleceń sanitarnych. Tak? I to jest rzecz, bo to są nasi dziadkowie, to są nasi rodzice, oni się boimy szczególnie. Bo ich systemy odpornościowe są trochę gorsze niż ludzi, czy w średnim wieku, czy ludzi młodych. Chociaż powiem też tak, umieramy, ta choroba dotyka wszystkich. To nie jest tak, że osoby starsze może są bardziej narażone, ale jak patrzymy na informacje, które do nas docierają, umierają i 14-latkowie, i 20-latkowie, i 30-latkowie, i 40-latkowie, tak? Także każdy z nas musi uważać.